Cześć kochani, witajcie serdecznie w dzisiejszy wtorkowy, deszczowy dzień. Um, witam Was serdecznie. Cześć, witaj świecie, witaj wirtualna, um, wirtualna przestrzeni. Witam się z Wami, kochani. Dawno już tutaj nie byłam, minęło tydzień, odkąd byłam ostatni raz, więc postanowiłam się dzisiaj pojawić, zaistnieć tutaj w wirtualnym świecie. Cześć, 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 cześć. Jak się macie? Co słychać? Skąd przychodzicie? Skąd y, oglądacie? Kochani, proszę, żebyście odzywali się. Kiedykolwiek będziecie, proszę daj znać o sobie, że tu jesteś. Ja pozdrawiam każdego z osobna, każdego e, błogosławię, bo kochani, przychodzę tutaj, żeby mówić o wszystkim i o niczym. Mam na imię Ania, nadaję ze Stanów, e, okolice New Jersey. Wiecie, tak, no może nie każdemu się podoba to, co mówię, ale nawet, nawet głupi ma coś do powiedzenia, więc myślę, że też mam coś do powiedzenia. Dzielę się swoimi przemyśleniami, dzielę się swoim życiem, tym, co było, jak wyszłam, jak wyszłam z dołków, z depresji też wyszłam, z nałogu tytoniowego wyszłam, z kawowego nałogu wyszłam, bo to też jest nałóg.
Więc, kochani, życzę Wam dzisiaj naprawdę tego, żeby Twój dzień, mój dzień i wszystkich, którzy tu przyjdą w swoim czasie, żeby był on cudowny, z miłością, radością, życzliwością i wiecie, na, na bogato, tak? Z obfitością. Niech siła wyższa wypełni twój, Twoją duszę, a miłość niech, niech nasyci Ciebie, mnie całą. Poczekam na chwilę, może ktoś się zjawi, bo za chwilę będę chciała y, przeczytać medytację, którą też y, napisałam. Kochani, tutaj się zjawiam, to nie jest tak, że ja sobie coś wymyślam, ja jestem tutaj pod natchnieniem. Bóg mnie dostaje, otrzymuję Boże natchnienie i pojawiam się w swoim czasie, tak jak, tak jak wiecie, jak czuję. Przychodziłam tutaj z początku codziennie, żeby Was inspirować, żeby siebie inspirować. Teraz myślę, że już nie muszę tutaj być codziennie, więc, yy, więc jestem od czasu do czasu. Mam nadzieję, że mnie słychać, że mnie widać, więc kochani, zamknij oczy na, na parę minut. Yy, zamknij oczy. Jeżeli nie jedziesz, jeżeli jedziesz, to odsłuchasz potem ponownie. Albo przy otwartych oczach. Weź głęboki wdech i wyobraź sobie, że do twojej przestrzeni wchodzi światło. Światło, które rozpowszechnia ciemność, którą roz, rozświetla ciemność. Możesz zmienić swoje życie, wypełniając swoje wnętrze, swoim, swój dom światłem. Wpuść do swojego życia światło. A teraz uśmiechnij się tak, jakby zależało od tego twoje życie.
Zaczynamy medytację, kochani. Przyjmij wygodną pozycję, siedzącą najlepiej gdzieś, gdzie nie czujesz się, gdzie nie czujesz na siebie niczyjego wzroku. Odpręż wzrok lub delikatnie zamknij oczy. Przenieś uwagę na oddech i podążaj za każdym wydechem i wdechem przez kilka pełnych cykli. Weź głęboki wdech. I jeszcze raz. I głęboki wydech. Zwróć uwagę na wrażenia płynące z oddechu. Znajdź takie miejsce w ciele, w nozdrzach, w tylnej części żeber, pod mostkiem, gdzie te doznania się szczególnie przyje- gdzie te doznania są szczególnie przyjemne. Skup się na tych odczuciach. Zacznij się łagodnie uśmiechać. Uśmiechnij się szeroko, ale się do tego szczególnie nie zmuszaj. Nie napinaj mięśni twarzy. Uśmiechnij się tak, jak zwykle to robisz, kiedy nawet nie próbujesz. Gdy pojawią się jakieś myśli, zauważ je. Zaakceptuj i pozwól im odejść. Twój umysł może cię rozpraszać, mówi coś z tyłu. To jakieś udawanie. Tak naprawdę wcale nie jestem szczęśliwa, szczęśliwy. Martwię się tym, że... No i wiecie, cała tyrada. Niezależnie od tego, co będziesz robił, twój umysł, po prostu zauważ to i pozwól temu odejść jak chmurom na niebie.
Przez kilka kolejnych minut utrzymaj stały rytm oddechu, taki jaki jest dla Ciebie wygodny, jak również stały, łagodny uśmiech. Kiedy już zakończysz te ćwiczenia i ponownie wejdziesz w codzienny rytm, zastanów się, czy Twój uśmiech pojawia się szybciej i czy jest szerszy. Zwróć uwagę na to, czy czujesz się choć trochę bardziej szczęśliwy, nieco bardziej promienny albo pewniejszy siebie. To była, kochani, taka krótka medytacja uśmiechu. Tak jak, kochani, powiedziałam, możesz zmienić swoje życie. To tylko od Ciebie zależy, co wniesiesz do swojego życia, co wniesiesz do swojego, do swojej głowy, jak zamienisz swoje myśli. Kochani, nie będę się powtarzać za każdym razem, jak ja się, wiecie, zaczęłam zmieniać, zaczęłam zauważać, gdzie, gdzie się, wiecie, tak się uśmiechasz dobrze. Witaj, Marcinku. <laughs> Piękny uśmiech, słuchałeś medytacji, no to się uśmiechasz, super. No i właśnie o to chodzi, żeby mieć pogodę ducha, żeby mieć e, wdzięczność, radość. Myślałam dzisiaj nawet o Tobie. Zawsze pamiętajcie, że radość, życzliwość, szczęście, wdzięczność rozjaśnia umysł i przynajmniej u mnie smutek, żal i rozgoryczenie to jest droga donikąd, to jest droga do depresji.
Więc kochani, um, można zmienić siebie, tylko pamiętajcie, zaczynamy od siebie. Jeżeli zmienisz siebie, zmienisz wokół cały swój świat. Więc zacznij od swojego wnętrza. Ja już, kochani, nie chciałabym naprawdę ani siebie y, cofnąć, żebym poszła w stare buty, żebym szła starą drogą, bo tam było cierpienie, ból, rozpacz, ciemność. Mój świat jest idealny, taki jaki jest, jest idealny, ale otwieram się na więcej. Otwieram się na nowe, pozwalam odchodzić codziennie każdemu dniu, dziękując mu za doświadczenia, za to, co jest tu i teraz, za otwarty umysł, za to, co robię, za to, czego się uczę. Wczoraj, kochani, wzięłam na barsy mojego chłopaka, mojego syna. Sobie wyobraźcie, że taki napakowany, yy, na siłowni pakuje, taki napakowany, że myślałam, że łóżko się pod nim <laughs> ugnie, ale wytrzymało. Więc wzięłam go, żeby, żeby mu te barsy zrobić. No, zasnął, zasnął. Nie powiem, że, że yy, wzięło go, ale może to też dlatego, że był zmęczony. Był odrelaksowany, więc super yy, podziałało na niego. Więc tak, kochani, jak już wiecie, yy, robię też te barsy, Access Bars, więc zapraszam, jeżeli ktoś jest stąd, <laughs> słyszy, zapraszam. Rodzinie i najbliższym robię za darmo. Znaczy, wiecie, najbliższym to czyli dzieci i, i, i sobie, bo sobie też robię barsy. A dalszej rodzinie, po znajomości, to też daje ulgę, yy, jakąś tam, wiecie, małą, niedużą.
Tak, żeby nie, nie rozdawać siebie za darmo. Symboliczne jakieś tam, wiecie, typa. <laughs> Więc zapraszam. Kochani, dzisiaj już jest dziewiętnasty dzień, jak jestem bez cukru. Wow, nawet nie wiedziałam, że mi tak łatwo to pójdzie. Przy tym, gdzie ja byłam, już sobie, wiecie, kupowałam pączki, ciastka, cukierki i tak dalej. Zajadałam się tymi smakołykami. Tak mi łatwo to zeszło. Ale myślę, że to też przez właśnie oczyszczenie, e, które, które, e, które wspominałam, byłam na warsztatach oczyszczania dwa dni, to możliwe, że to jest przez to oczyszczenie albo oczyszczenie przez barsów. Przekonania y, odeszły, że ja to muszę mieć, bo to wiecie, wszystko mamy w głowie, a barsy robię przy dotyku głowy. Więc y, ja zauważam na siebie, co, y, co się u mnie zadziewa. E, robiłam też jednej znajomej barsy i ja myślę też dla niej, że przestała chrapać, to zauważyłam, <laughs> że przestała chrapać. Całą godzinę spała bez chrapania, chociaż to się naprawdę rzadko zdarzało, bo usypiała na chwilę i zaczynała chrapać. I powiem Wam, że e, też możliwe, że się jej otworzył przepływ, e, przepływ, e, dostała od razu chyba po tygodniu pracę, co czekała cały rok na pracę. To też myślę, że pieniądze, y, przepływ pieniędzy się otworzył dla niej i no i zauważyłam, że też nie mówi tak negatywnie, jak mówiła. Więc kochani, to działa, tylko że to nie od razu, tak jak idziesz do lekarza, od razu ci nie pomoże, tabletka też ci od razu nie pomoże. Trzeba czasu, żeby, żeby to zadziałało. Witaj, Czesiu, witaj, witam Cię, kochana. Nie byłaś od początku, od początku prowadziłam medytację krótką, medytację uśmiechu, bo warto, warto, kochani, zacząć dzień, dzień od uśmiechu, od um, wdzięczności, od zaufania. Zaufania, że to jest szczęśliwy, dobry dzień, że ten dzień jest mój I sami wiecie, rano budzimy się, to jest jak zmartwychwstanie. Wieczór, w nocy, o której, o, o jakiejkolwiek godzinie się kładziesz, ja się kładę przeważnie tak o dziesiątej, no to zapadamy w sen. To jest jak umieranie. No i kolejny dzień, znowu jest nowy dzień, rodzimy się tak jakby, wiecie, zmartwychwstanie, tak? A ktoś nas, yy, ktoś nas budzi, ktoś nam pomaga wstać. Ja wierzę, że jest z nią ta siła wyższa, moja, mój Bóg. Ty masz swojego, ja mam swojego, <laughs> który mnie prowadzi, który mnie umacnia, który, który mnie zmienia, który ciągle mi pokazuje nową drogę. I wiecie też, yy, yy, to nie jest tak, że ja zapominam o Bogu, bo cały czas mam w tyle głowy tą moją siłę wyższą, wiecie, która, która ja wierzę, że mnie prowadzi, tak? I, i ciągle jakoś rozmawiam, jestem tak jakby, wiecie, no, y, jak z kolegą, z koleżanką rozmawiam, tak rozmawiam z moją siłą wyższą. Prowadzę dialog i, i wiecie, no to mi pomaga, tak? To myślę, że każdemu pomaga. Wi- wiadomo, wiara pomaga, cuda, w ogóle, no wiara czyni cuda, tak? Więc y, ja wierzę w to niewidzialne, dlatego też zatytułowałam moją grupę Obecność Niewidzialnej Siły, y, Mocy, przepraszam, y, bo, no bo ona jest niewidzialna dla nas, y, więc, no więc kochani, to zaufanie też jest ważne, nie? Zaufanie. Miałam tutaj taki, taki urywek napisany o zaufaniu i o ten, ale nie wiem gdzie. Okej, mam. Zaufanie chroni cię przed zatroskaniem i, ob-, y, i obsesyjnymi myślami. Okej. Zaufanie chroni cię przed zatroskaniem i obsesyjnymi myślami. Wdzięczność chroni cię przed krytykaństwem i narzekaniem. Kochani, nie osądzajmy, nie krytykujmy nikogo. Nie osądzajmy, kochani, nawet tego, co się dzieje na Ukrainie, gdziekolwiek. Nie osądzajmy, nie wchodźmy tam najlepiej swoimi myślami, bo Bo potem to nas tak jakby ściąga na dół, wiecie, jak wchodzimy w takie miejsca, czy, czy mm, oglądając telewizję, newsy różne, te, słuchamy różnych negatywnych rzeczy, tak, no telewizję przeważnie, czytamy negatywne, no różne, no na, na Facebooku, na, na, tele, na, <laughs> na Facebooku, na internecie, tak, na komputerach, nie? Czytamy różne newsy i kochani, my się od razu automatycznie do tego podpinamy. My jesteśmy już tak jakby w naszej głowie prowadzimy wojnę. Nie możemy się z tym jakoś, wiecie, u, u, um, nie możemy tego pojąć, jak to jest i uwierz mi, nie pojmiesz tego, ale jak nie będziesz tam wchodzić, to możesz uchronić siebie od tej energii, od tych, no, no, od negatywnej energii, tak? A co jeszcze? Co jeszcze Wam mam powiedzieć, kochani? No, to ja myślę, że już wszystko wiecie. A zadbaj o siebie, myśl o siebie po-, pozytywnie, wybaczaj sobie, wybaczaj sobie na każdym kroku, w każdy dzień przejdź, jak jesteś na, już na łóżku, wieczorem przejdź, przeskanuj swój cały dzień i pomyśl sobie, co mówiłeś do kogoś, co, co ktoś do ciebie mówił. Może trzeba to, wiecie, sobie coś wybaczyć, bo czasem jest tak, że wybuchamy jeszcze, jest ta jeszcze złość gdzieś ukryta, zapisana w nas, może z poprzednich wcieleń, może, może e, z poprzedniego, wiecie, e, e, nie wiem, no ktoś jest w paru małżeństwach, to z poprzedniego małżeństwa, ktoś tam gdzieś się, wiecie, podpina też i to automatycznie wybucha. Na drogach różnie też jest, ktoś zajedzie drogę, automatycznie to wychodzi z nas, tak, ta złość. Więc kochani, przeproś siebie, wybacz sobie tą, to, to, co, to, co narozrabiasz na przykład, no, w ciągu dnia, nie? Nie, nie jakoś tam, nie, nie biczujcie się za bardzo. No to dbanie, jest dbanie o siebie, tak? I Dobrze, kochani, coś piszę tutaj moje. Naładowane energią to, dobre, to do roboty, hehe, okej, no właśnie, zaraz też jadę. Cieszę się, że trafiłam na Twój live. Ja też się cieszę, że tu jesteś, kochana. I witam zawsze. Yy, ja myślę, że powiadomienia przychodzą. Ja, yy, jak ktoś jest tutaj na grupie, grupa nie jest duża, bo jest tylko sto chyba trzydzieści osób. Nie zapraszam też więcej, bo tutaj mam taką prywatność yy, większą, żebym mogła swobodnie mówić to, co myślę, to, co robię, żeby no, czuć się tak też swobodnie jak u siebie w domu, bez krytykaństwa, bez osądzania jakiegoś, czy tam wyśmiewania. Ja się cieszę, że jest jak jest. Mówię o tym, co przeszłam, co przeżyłam, z jakiej ciemności wyszłam. Każdy ma swój świat, każdy ma swoją energię, każdy ma swoje, um, wiecie, baterie do ładowania. Na pewno negatywnymi myślami sobie baterii nie, na, nie naładujesz, a jeżeli chcesz ją utrzymać y, cały dzień, no to po prostu nie podpinaj się pod żadne, y, pod żadne newsy, nie? Pod żadne negatywne, um, pod żadne negatywne no, myśli, które przychodzą, które cię bombardują jeszcze z poprzednich e, zapisów. E, jeżeli żyjesz pięćdziesiąt lat, tak jak ja już e, mam kawałek za siebie. Jeżeli ty, chociaż wam powiem, że do mnie już nie przychodzi, mm, nie przychodzą te myśli z, poprzedni, z poprzednich lat, z przeszłości, nie przychodzą one do mnie, a jeżeli przejdzie, przyjdzie coś, to zobaczę, pooglądam sobie to, aha, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, przepuszczam, jeszcze coś siebie przy-, poprzytulam, tą małą wewnętrzną Anię, która jeszcze gdzieś tam się objawia. E, i no i tak, kochani, to jest właśnie to, żeby, żeby sobie pomagać. A będę już kończyć, kochani, żeby nie, kochani, żeby nie przedłużać. Już mamy dwadzieścia sześć minut, znowu się pojawię w któryś poranek, bo najlepiej mi właśnie rano tutaj usiąść i, i pobyć z wami. Jakoś więcej mam wtedy czysty umysł niż, niż, yy, a, niż później po południu. Więc kochani, e, przyjmij moje błogosławieństwo, życzę Ci cudowności. E, niech Twój dzień będzie Twoim radosnym, życzliwym dniem i no, ludzie życzliwi niech przychodzą do Twojego życia.
I zobaczysz, jak uśmiechniesz się do kogoś, to ja nawet jak idę, wiecie, do parku, uśmiecham się do ludzi, czy w sklepie uśmiecham się. Wczoraj nawet, wiecie, na stopie, na światłach, e, kobieta autobusu też tak z góry popatrzyła na mnie do, do samochodu, takim, wiecie, srogim yy, wzrokiem. Ja się uśmiechnęłam do niej i od razu, wiecie, od razu mi oddała uśmiech. Także, kochani, lustro działa. A dawno jeszcze bym pomyślała, że ktoś pomyśli, że po co się uśmiecham albo czemu się śmieję, że może chcę coś od niego, jak się uśmiecham. Teraz tak nie myślę, uśmiecham się i wiecie, to się, to pomaga, to pomaga. No i nie myślcie, kto, kto, kto co myśli, bo nigdy się nie dowiesz, nie? Ja już, ja już nawet się śmieję nieraz, y, przyłapuję y, zna-, moich znajomych, jak mówią, że a ciekawe, co on teraz pomyśli. Niech sobie myśli, co on chce, no co mnie to obchodzi, co on myśli, to jego sprawa, co pomyśli. Kochani, trzymajcie się. Marcin pozdrawiam, Czesia pozdrawiam i miejcie szczęśliwy, dobry dzień. Do następnego. Pa, pa.